W tym GL-u sprawdziliśmy jeszcze olej, takie było życzenie klienta. Olej w skrzyni biegów, bo klient prosił, żeby sprawdzić, jak wygląda ten olej, czy już trzeba go wymienić, czy jeszcze nie, i tak dalej, i tak dalej. Czyli ten olej nadaje się do wymiany. Ten olej już jest mocno ciemny. Zapach tego oleju, bo to też idzie poznać po zapachu. Ten olej nie pachnie już takim olejem. Nawet jak olej świeżo po wymianie w takiej skrzyni biegów, to on ma zapach normalnego, świeżego oleju. Tutaj jest taki zapach inny. Takiego lekko już przepracowanego, może przypalonego, no tak ciężko określić ten zapach, no bynajmniej jest inny, nie? Także olej się nadaje do wymiany. <clears throat> Już po wyglądzie widzę. Zamoczyłem papierek, tam jest jeszcze papierek. Z kolei mi wpadł do płynu wspomagania, który też jest tam czarny. Ale zamoczyłem papierek i tam no mikro opiłki zawsze będą, jakieś tam nie grube, wiadomo, tam mikro, bo wiadomo, części cierne się zużywają. Przy jakimś tam przebiegu zawsze coś tam jest, coś tam minimalnie będzie, także na pewno nie pogorszymy, a na pewno lepiej dla tej skrzyni będzie, jak się ten olej wymieni, bo te elementy będą miały zwyczajnie lepsze smarowanie i tak dalej, i tak dalej, nie? Także dzwonimy do sklepu zamówić olej, ponieważ skończył mi się i filtr oleju. No i standardowo zmywacz. Wszystko tak jak w tamtym poprzednim ML-u, co robiliśmy skrzynię biegów. Myjemy miskę olejową, czyścimy ładnie, pięknie. Składamy na czysto, dokręcamy miskę olejową odpowiednim momentem i zalewamy. Serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia.